Jeżeli sobie Państwo będą życzyć, to ja prześlę link do oferty.
Mhm.
Jak zechcą Państwo zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Poprosimy.
Też miałem jednym Państwu wysłać właśnie z, tam z Zawodzia, ale, ale już tak latam po mieście, że nie miałem jeszcze chwili tego zrobić.
My tak naprawdę mieliśmy chętnych na to mieszkanie,
Ale
ale no ale się e, ekipa się wykruszyła, bo to mieli być, e, to miały być dziewczyny, studentki od, od pewnych znajomych z Podkarpacia.
wykruszyli. Mhm.
No, mielibyśmy święty spokój, że mamy osoby, które są w miarę odpowiedzialne i mielibyśmy do kogo naskarżyć, gdyby coś złego zrobił.
Aha, no rozumiem.
No więc dlatego tutaj nie było problemu, że są to studenci, czwórka studentów.
No powiem szczerze, że przy takim standardzie mieszkania to często właścicielom szkoda wynajmować studentom, się strasznie boją, bo...
No szkoda, zgadza się, no bo studenci no, mają podejście, jakie mają, no drze ich to, a, a wystarczy, że e, raz w tygodniu czy raz w miesiącu przyjdą na dziabani i <laughs> już zupełnie jest im obojętne, co się dzieje.
<laughs> Dokładnie. Dobrze, i tu na drzwiach zakończę.